Ślub Julity i Józka w barwach ZCZ, Cia. Dwa huczne wesela, których nie będzie w serialu ZDJCIA. Po wakacjach 2018 w serialu Barwy SZCZ, Cia Józek, Patryk Pniewski i Julita, Katarzyna Sawczuk, będą mieli wiele powodów do witowania ich lub z WDCZA-2, huczne wesela. Niestety widzowie Barw SZCZ, Cia nie zobacz ceremonii na ekranie. W 1885 odcinku Barw SZCZ, Ciao, lubię Julity i Józka dowiedz się od Władka, Przemysław Stippa. Barwy SZCZ, Cia odcinek 1885 po wakacjach 2018, poniedziałek, 2708.2018, o godzinie 20.10 w TVP2. Julita i Józek z serialu Barwy SZCZ, Cia w kotcu zdecydowali się na lub. Niestety widzowie Barw SZCZ, Cia nie zobaczani lubu ani dwóch wesel zakochanych. Pierwsze odbdzie się w Warszawie, a drugie urodziny Sabatki w Kopytkowie. Niestety sama ceremonia nie zostanie pokazana na ekranie, a o lubie fani dowiedz się z rozmowy ich przyjaciół w 1885 odcinku Barw SZCZ, Cia. Młodej parze będą towarzyszyli Darek, Andrzej Niemyt i Władek, Przemysław Stippa, którzy odegrali ogromną rolę w ich kreskaciu. Przyjaciele będą nosi Julit na erkach i gratulowa Józkowi. Poleje się tak kreska e alkohol. Reporta kreska e z magazynów mianuj wie kreska o upieczon pani Sabat Klub Nksi kreska Niczk, a ZDJ z ceremonii zostan pomylnie sprzedane za nie ma be pieniądze. Dzięki temu Julicie i Józkowi w nowych odcinkach serialu Barwy SZCZ, Cia uda się ponownie uzbiera odpowiedni sum, dzięki której ma by Jacu będzie mógł przejratujce kreskacie operacji.
SZCZ, się naprawdę dopiszę bodym po wszystkich ci kreskakich chwilach, które przechodzili w poprzednim sezonie Barw SZCZ, cia. Bymokreska Julita i Józek zostan wreszcie rodzicami.